Od samego rana jechałem sobie drogą w tamtą stronę i widzę jakieś butelki porozwalane. Nie wiem, kurczę. Nie wiem, nie wiem. Samochód jedzie. I są i są butelki. Musiałem się na chwilę wrócić, bo kluczyków nie wyciągnąłem. Ale ja już wiem, co jest, moi drodzy. Ja już wiem, co tu jest. Patrzcie, co tu jest. Wszystko kaucyjne. Patrzcie, ile kaucyjnych butelek. I tu są chyba kaucyjne. Jedna chyba. Ta nie. Dobra. Ale ta, ta. To i tak zabieram. Zobaczymy później.